O ta, oła! Oła, no ty, ja już myślałem, że ktoś to walnął. Dobra, to wiecie co? Ja zacznę od czegoś takiego, że jeszcze mu się nie pokażę, tylko zacznę mu zmieniać domek na kolor czerwony. Czerwono-czarny, o, zrobimy dokładnie tak, czerwono-czarny domek. I jak on tutaj przyjdzie, w sensie, potem mu się pokażemy, co nie? Tylko że już będzie widział, że coś zaczął ten on robić, co nie? Więc cyk, zamieniamy. On cały czas się nic nie skapnął, więc bardzo dobrze. Czekaj, ej, słyszycie? On sobie gwiżdże. On sobie gwiżdże, a my sobie w tym czasie rozwalamy jego dom. Dobra, jeszcze tutaj to rozwalimy.
Zielone, zielone,
Słyszycie? On nosi zielone.
robię sobie zielone, bawię się łańcuch na mnie.
Patrz, nad nami był.
Co to jest, co to jest?
Słyszycie to?
Zielone, zielone, robię zielone, bawię się łańcuch na mnie.
Słyszycie to, widzowie?
Nie mam tlenu, Boże, debil jesteś, Palion, ja nie mogę.
Słyszeliście, on śpiewał sobie zielone, zielone, dobra. Spójrzcie, dokończyliśmy tutaj domek. Ej, patrz, on tam chodzi, przechodzi sobie.
To jest!
Patrz, to przestraszył się!
To jest koszmar, budź się!
Dobra.
Uszczypnę się.
Czekaj, wchodzimy do niego do góry. On myśli...
No już zniknął, zniknął. No jest, no zniknął. Ale co się stało z moim domem?
Patrz.
To przez sen?
On myśli, że zniknąłem. To przestraszymy go tutaj, jak będzie wchodził do domku.
To przez sen takie rzeczy? Co?
Wyskoczymy na niego, patrz na to.
Co się z moim domem stało? No nie. Kurde, wal się on! Skąd ty się wziąłeś? Ty nie żyjesz! Nie istniejesz! Nie istniejesz! Jesteś złą duszą z mego horroru. Te!
O, patrz, patrz, dobra. Dobra, napiszę. Powróciłem. O nie, a mnie walno, zaraz umrę!
Powróciłem. Powróciłem, ciebie to się zabić, tak? Powróciłeś? Jesteś takim cim...
Zakładam zbroję.
Co to jest?
Zbroja on. Dobra, czekaj, zamienię to na but.
Wróciłem. No se, to se wracaj tam do rodziny, te nie będziesz mi tu zawracał głowy. My teraz mamy hakera na głowie, weź się wal.
Idziemy po niego, patrz, on olał kompletnie, on chyba jest tak zestresowany, że nie chce mieć do czynienia w ogóle z on. Patrz, idzie. Gdzie on biegnie?
O, hakerka, trzeba ten domek jej ogarnąć.
A co on idzie dalej? Ty, on wywalił na mnie Coco Jumbo. Idziemy za nim. Dobra, napiszę.
No co ty robisz? Wylot z domu hakerki!
Nie ignoruj mnie, bo cię zniszczę.
Wylot z domu hakerki!
Dobra, nie ignoruj mnie, bo cię zniszczę.
Nie noruj me, bo cię... Nie rozumiem, co ty piszesz.
<laughs> Przecież dobrze napisane, ty debilu.
Kurde pasan.
A, jesteś debilem.
Nie noruj me, bo cię...
Okej, napiszę, jesteś debilem. O, dobra. Patrz, patrz, patrz.
Sam jesteś menimem.
Co? Czemu on mówi jak nowek? Co tu się odwala?
No.
Dobra, wybuduję przed nim głowę on.
Co ty budujesz? Dobra, pokaż tą architekturę, którą budujesz. No ale głupsko, nie?
Co tu się odwala?
Boże, talentu, ja nie mogę, ale syfix, nie?
Co on robi?
Może trochę talentu byś się wziął, ty.
Nie obrażaj on!
Nic nie osiągniesz w życiu. Ty mnie słyszysz, ty mnie w ogóle rozumiesz? Ty pokiwa głową, już mnie rozumiesz. A!
Rozumiem cię, rozumiem.
Debil!
Nie! Dobra, zaraz go zniszczę, zaraz go zniszczę. Spójrzcie, głowę on zrobiłem.
No co ty masz, no czemu z mieczem do mnie? Nic się nie mówi, to, że mówię do ciebie debil, to od razu nie z łapami, te precz z łapami.
Patrz, patrz, ale póki co Palionowi dobrze idzie, unika mnie. Czyli to, co powinien robić. O, czekaj.
Prawa, spadaj memimu.
Spadaj menu. Palion chyba za dużo z Nubkiem gadał przez portal. Muszę się spytać, czy z nim gadał przez portal.
Płyń! Płyń!
<laughs> Jest w takim miejscu. Dobra, uwaga. To jest czas.
Tu nie ma torów!
Czas go zabić, widzowie.
Płyń!
Czas go zabić.
Płyń!
Uwaga.
Nie, nie.
<gasps> Jednym shotem go zabiliśmy, widzowie. Jednym shotem. Dobra, wracamy do niego, bo on pewnie jest tutaj teraz z powrotem.
Ej, dobra, <laughs> panie on, ja jednak, ja szanuję, ja nie mam.
O, dobrze!
Bo ja myślałem, że jesteś fejkiem, ale co ty masz za miecz?
<laughs> Dobrze, widzowie! Dobrze idzie. W takim razie napiszę mu: mam dla ciebie zadanie.
Przepraszam. Mogę coś dla ciebie zrobić, panie on?
No? No.
Tak? A co mam zrobić?
Dobra, napiszę zniszcz do...
Mam dla ciebie padanie.
Albo, o, mam pomysł, mam pomysł. Okradnij Wojana. Okej, dobra, coś takiego.
Pamiętasz tą modlitwę? On ty debilu, coś tam, nie pamiętam w sumie, co to było. Okradnij. Ale czemu mam zrobić złe rzeczy? Ty już nie istniejesz.
No przecież już powstałem. Ej, no co mi zniszczył? Dobra, zabijam go po raz kolejny.
Przepraszam, no! <laughs>
<laughs> Zabiłem go po raz kolejny, widzowie. No cóż, no cóż, no cóż, zdarza się. No, oddam mu te tutaj rzeczy. Jak tutaj wróci, żeby sobie zabrał. Okej, jedzonko jeszcze.
Życie mi nie mime, że tak robisz.
Dobra, teraz mu napiszę. Jeśli dołączysz do mnie, to dam ci wszystko, chcesz.
Popa na mnie. Mam dla ciebie szacunek, giga.
<laughs> Mam dla ciebie szacunek? Co on gada? Ej, czy on jest po stronie on?
Ale to taki szacunek, bo ten... Zdejmę zbroję z szacunku, widzisz?
Co? Nie rozumiem.
To nie, że się ciebie nie boję, nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja szacunek.
Czytaj! Tepino!
Jeśli dołączysz do mnie, to dam ci wszystko, co chcesz. Chcę dziewczynę mieć tutaj na Wojanowicach.
O! Chcę dziewczynę mieć.
Dasz mi teraz, jak mi dasz teraz dziewczynę, robię dla ciebie wszystko.
Okej. Znam taką onkę. Napiszę, znam taką onkę. <laughs>
Okej, ogarnięte, znam taką. Ale Onkę to jest twoja dziewczyna, co ty mnie chcesz swoją dziewczynę wcisnąć?
Napiszę, że zerwałem <laughs> z nią. Słuchajcie, napiszę to na tabliczce. Pokochaj Onkę napisałem. Jak nie chcę, pokochaj Onkę.
Onka nie jest dla mnie. Ja lubię dziewczyny zielonookie, a ona ma różowe oka.
<laughs> Okej, to dużo.
Pokochaj Onkę.
To dużo tłumaczę.
Onka nie, Onka jest twoja, co z tego, że zerwaliście?
To w takim razie.
A co się stało? Co się stało u was właśnie? Zaciekawiła mnie ta historyjka. Co się stało u was? Co zrobiłeś źle? A może ona zrobiła źle, ale wydaje mi się, że ty jesteś fajtłapą.
Napiszemy najpierw słuchać i zaraz odpiszemy, co się stało. No wiesz co?
To w takim razie i tak musis. Co znaczy musis? Te. Pisarz te, bo ty nie widzi te pisanie.
Musisz!
To znaczy musis.
No musisz!
To jest musli?
Musisz.
Musli to takie jedzonko.
Słuchajcie, Palion, to ja nie wiem, co on odwala, nie?
Co?
Co on odwala?
Nie dogadywaliśmy się. Nie, nie dogadywaliśmy się.
Dobra, wiesz co? Palion nie...
Musisz. O, a musisz, okej.
Dobra, napiszę teraz tak. Denerwujesz mnie, dlatego zniszczę wioskę. Okej, dobra. I teraz patrzcie na to. Patrzcie na to.
Masz tu tabliczkę, te, czekaj tu. TNT sobie zaraz postawić, ja wiem, że jesteś wkurzony. Chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu.
Co jest grane? On ma wywalone jajco totalnie.
Denerwujesz mnie, do tego zniszczę wioskę. No to spoko, patrz, co ci napisałem.
O, pluję na ciebie, dobra!
Nie, no czemu miecz od razu? Ja nie mogę, debil.
Ej, no napisał pluję na... Ale to akurat dobrze, w sensie, to dobrze świadczy o Palionie, ale myślałem, że chociaż się, no wiecie, chociaż się uda oskarżyć Paliona o bezczelne...
Darmowe TNT! Kto chce darmowe TNT? Na straganie za 2 złote. Niosę sobie w worku moim.
Dobra, napiszę mu...
Kukurydza, kukurydza! Czy chcesz kupić on kukurydzę? Ej.
To... Zbrojkę. Napiszę, dam ci nederytową zbrojkę.
Dam ci nederytową zbrojkę?
Się będziesz słuchał. Okej.
Serio mi dasz? A wiesz, że ja mnie stać na nederytową zbrojkę?
Napiszę, o, mam pomysł, napiszę. Mam sojusz z Haskerem. Jak zobaczy, jak mnie traktujesz, to cię zniszczy. Okej, coś takiego napiszę.
Mam sojusz z hakerem, jak zobaczę, jak mnie traktujesz, to cię zniszczy. Ty masz sojusz z hakerem. Nie wierzę cię, bo jesteś zbyt słaby.
Mhm.
Chyba, że jesteś jego żołnierzykiem jedynie, nie?
<gasps> Który raz Palion zginął? Dobra, to teraz, jak zginął, czekajcie, co by tutaj zrobić? O, może obudujemy jego rzeczy TNT.
Te! Czemu mnie zabijasz? Powiedz mi tak, no jeżeli